Masz tylko 5 minut i mały budżet? To jest ranking dla Ciebie. Oceniliśmy 6 najróżniejszych śniadań pod kątem ceny, szybkości przygotowania i wartości odżywczych. Miejsce szóste, szybki koktajl białkowy, banany, truskawki, kefir, łyżka masła orzechowego to ekspresowy zastrzyk magnezu, potasu i białka. Wspiera pracę mięśni, regeneracja po treningu i poprawa wydolności. Miejsce drugie, kanapka, czyli fit klasyk, chleb żytni, twaróg, pomidor i rukola. To idealne połączenie węglowodanów złożonych i białka. Dzięki temu energia utrzymuje się stabilnie, a witaminy z grupy B wspierają układ nerwowy i koncentrację. Miejsce piąte, jajka sadzone, chleb żytni i awokado. Jajka to wzorcowe białko, zawiera wszystkie niezbędne aminokwasy. Awokado z kolei to źródło tłuszczów jednonienasyconych, które wspierają pamięć i koncentrację, a witaminy A, E, D i K rozpuszczalne w tłuszczach regenerują komórki i wzmacniają odporność. Miejsce trzecie, jogurt z granolą i owocami. Jogurt naturalny, granola i owoce, najlepiej granola własnej roboty i owoce jagodowe. Tutaj probiotyki, czyli bakterie kwasu mlekowego dokładnie, wspierają mikrobiotę jelitową, a błonnik z granoli odżywia dobre bakterie. Efekt: lepsze trawienie, lepszy nastrój, bo jelita i mózg są połączone. Miejsce czwarte, nocna owsianka, czyli płatki owsiane, mleko, nasiona lnu i owoce. Zrobisz je wieczorem i rano masz gotowe. Owies dostarcza beta-glukanów, które stabilizują poziom cukru we krwi, a magnez pomaga układowi nerwowemu się wyciszyć. No i na pierwszym miejscu serek wiejski z orzechami i owocami. Prosty skład: serek, garść orzechów, owoce jagodowe. Kazeina z serka uwalnia aminokwasy powoli, daje sytość na długie godziny. Z kolei orzechy to zdrowe tłuszcze, a owoce jagodowe to polifenole, które chronią komórki przed stresem oksydacyjnym. Nie potrzebujesz skomplikowanych przepisów, żeby odżywić ciało. Wystarczy prosty skład i świadomość, co konkretnie robi każdy składnik, a wszystkie szczegółowe przepisy dopasowane czy do odchudzania, czy do budowania masy mięśniowej znajdziesz w naszej aplikacji. Trzymajcie się.